'Cause it's too cold for you here and now. So let me hold.
Witajcie w odcinku numer dwanaście serii Pokemon Sword Shiny Lock. Ja jestem Boldi i tym razem dobrze się przedstawiłem, jeżeli się źle przedstawiałem w ten, bo jakby zmieniłem nazwę kanału i zostańmy przy tym, że nazywam się Bodi z kanału Bodi Play Games. Eee, jak widzicie, budyń, tutaj można znaleźć też Rocky Helmet, ja jakbym dałem mu ten Rocky Helmet, bo on się mu na pewno przyda. Ten def jego jest trochę smutny, no ale trudno się mówi, idziemy, podejmujemy w dniu dzisiejszym liderkę Bea z gymu walczącego, bądź jeżeli gracie w Pokemon Shield, to macie tutaj, yy, Boże, nie pamiętam jak on się nazywał, natomiast chłopak ma Pokemony typu, da, typu Ghost. Yy, szczerze mówiąc, nie, przy, nie był on jakiś taki niesamowicie trudny, mimo iż jego ostatni Pokemon mnie zaskoczył, ale jesteśmy gotowi, by podjąć lidera. E, nasze Pokemony są zdecydowanie overlevel przez moje cukierkowanie, ale nie chcę, żeby bez sensu ginęły, bo nie na tym to ma polegać! I tak dalej, i tak dalej, nie? No i super ekstra. Idziemy do gymu. E, chciałem ten gym zrobić osobno z dwóch powodów. Pierwszym powodem jest to, że no właśnie, że ten gym trochę czasu zajmuje. E, o, tu mi się bardziej podoba, w czym będziemy jeździć niż tam, bo jakby będziemy jechać w takiej, w takim, no nie wiem jak to nazwać, pojaździku i będziemy musieli się kręcić w lewo albo w prawo, żeby unikać piąstek, które nas będą wybijały i nam utrudniały życie. Nie udało mi się tego zrobić za pierwszym razem w Pokemon Shield. Tutaj pewno też mi się nie uda za pierwszym razem. I zobaczcie, i wygląda to tak, że możemy się kręcić w lewo albo w prawo. I w zależności jak się kręcimy, w tamtą stronę nasz ten będzie leciał. No, źle się tym steruje, szczerze mówiąc, więc miejcie to na uwadze, jak będziecie wygrać. I cyk. Przy każdym miejscu, w którym możemy się zatrzymać, mamy możliwość przeteleportowania się do początku. I tam się odpala teleport bodajże do najbliższego miejsca. Gym Trainer Ian, który użyje Stuffula. Okej, jakby go potraktuję Dazzling Gleamem, nie będę się tutaj zastanawiał. Chyba że ma dwa Pokemony, to wtedy przemyślę ten fakt. Dobra, zrobimy jeden Acid Armor tylko i wyłącznie po to, żeby jakby zabrał nam mniej, zadał nam mniej damage'u. Chyba że zrobi... O, takedown. To może nawet dobrze, że tak zrobiłem. Rocky Helmet i damage takedown. No super, podoba mi się. Możemy, możemy się tak bić.
Częściej proszę. No ale my Stuffula zdecydowanie mamy na jeden strzał. Nawet nie chodzi o level capping, tylko Stufful ma bardzo niski y, special def. On jest świetnie fizycznie odporny, natomiast y, Beware, natomiast specjalnie nie. No i tutaj widzę, że dobrze już, że zastosowałem to, co zrobiłem, bo mógłbym mieć problem z Bewarem. Beware jest szybszy. To mnie zaskoczyło. E, Co drugi Pokemon w tej grze ma Brutal Swinga. Swinga. Naprawdę. I trzy czwarte z nich się może, i trzy czwarte Pokemonów w tej grze może się go nauczyć. Dobra, zrobimy Draining Kiss, ale on pewno... A nie, patrzcie, teraz jestem szybszy. Dziwne to. Musiał użyć czegoś, co go spowolniło, albo mieliśmy speed tie. No i spokoj, zostaliśmy na całym H P. Ja może użyję, ja nie wiem, czy ja mam P P U P, żeby sobie zwiększyć ten Draining Kiss i ten. No i Ian został pokonany na razie. Żeby sobie zwiększyć trochę... Gdzie one są? Nie, tu są P P U P. Jest P P U P. Dwa mam tylko. No to zwiększymy sobie Dazzling Gleama i zwiększymy sobie Draining Kissa do dwunastu. No i co mi się tu... A, Metal Coat, tak. Tu jest Venoshock i jeszcze coś. A, i Fly, które możemy znaleźć w mieście. No i Heavy Ball, którego, którego dostajemy tradycyjnie w gymie. No i lecimy. Tutaj już będzie trudniej, bo tutaj będziemy już mieli ten. Będziemy już mieli takie pięści, które nas... O, widzicie? Jeżeli ona nas uderzy, to często lecimy nie tam, gdzie byśmy chcieli. No i tu już właśnie zrobiłem głupotę, bo o, kręcie, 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 kręcie. Okej, udało się. Super. W ostatnim odcinku rozmawialiśmy o skamielinach, tak? Jakby zapomniałem zapytać, jaka jest wasza ulubiona skamielina ze wszystkich serii Pokemon. Moją jest chyba Aerodactyl. Tak szczerze mówiąc. No to może tutaj porozmawiajmy, skoro walczymy z trenerem walczącym, jaki jest wasz ulubiony Pokemon typu Fighting? Moim ulubionym typem jest w ogóle Fighting type, więc ja tutaj jakby lubię praktycznie wszystkie te Pokemony. Natomiast takim pierwszym, który mnie, przez którego zacząłem lubić ten typ, był niewątpliwie Blaziken. Był to pierwszy Pokemon walczący, którego, przez którego zacząłem uwielbiać ten typ. No i tak naprawdę od niego zaczęła się trochę miłość, więc jak widzicie, nie był to pierwszy, drugi ten, ale tak jak kiedyś gdzieś tam wspominałem, jakby na samym początku, jak grałem w Pokemony, moimi ulubionymi typami był Water i Ground. One w tej chwili zajmują jakby drugie, kolejno drugie i trzecie miejsce, jeżeli chodzi o e, ulubione typy. E, natomiast e, tak, e, typ Fighting jest zdecydowanie obecnie moim ulubionym typem. A, tu nie jesteśmy w stanie, tu trzeba to zrobić inaczej. Jest moim ulubionym typem. E, Nigdy nie robiłem, że tak powiem, monotype locka na zasadzie fighting type'u, bo jest tylko jedna gra, w której wiem, żeby mi się to udało zrobić. Jest to Pokémon X Y. Pyk, pyk. No i w ten sposób oto kończymy gym. Taka końcówka jest dość prosta. No i mam jeszcze jednego trenera. I jak, a, i kiedyś robiłem coś w stylu Fighting Locka w Pokémon Platinum, gdzie zaczynałem e, oczywiście z Chimcharem, potem brałem do teamu Togepi. E, ja wiem, że Togepi nie jest typem walczącym, ale uczy się Aura Sphere i jakby zarówno Togepi, jak zarówno i Togepi i e, ten i Togepi i Staraptor są Pokemonami, które naprawdę spoko, jakby jeżeli chodzi o typ walczą, uczą się ataków walczących, więc miałem jakiegoś e, Pokemona latającego od razu do teamu. Kolejnym Pokemonem, którego tam miałem, był e, najpierw bardzo często Roserade, ewentualnie e, Luxray. A to też są Pokemony, które... U, on tym Ravenge'em dość dużo robi. Ja wiem, że on tyle powinien robić, ale dobra, zrobię jeszcze jeden Acid Armor, niech się zatłucze sam z siebie. E, więc to są gdzieś tam takie... E, potem jeszcze zdobywałem Lucario, oczywiście tradycyjnie, Raltsa, żeby mieć Gallade'a. Więc już miałem trzy Pokemony walczące, jednego, który się uczył walczących ruchów i był latający. No i potem najczęściej potrzebowałem Pokemona, potem jeszcze łapałem Toxicroaka, no i zastanawiałem na tym, że potrzebowałem Pokemona wodnego, niestety tam się nie dało zmieć Poliwarta, więc yy, wiedząc, że... Uf. Wiedząc, że nie mogę mieć Poliwarta, no to po prostu łapałem, najczęściej brałem po prostu Vaporeona, który jakby dla mnie był bulky i tak dalej, więc jakby to był taki, że miałem cztery Pokemony walczące. No tak jak mówię, jedyna gra, w której mógłbym zrobić takiego typowego Fighting Locka, to był, to jest Pokémon X Y, bo tam e, da się mieć i to da się mieć szybko e, sześć Pokemonów walczących, bo tak naprawdę Lucario jest ostatnim, którego tam dostajemy, będziemy mieli wtedy, e, bo przed Lucario jesteśmy w stanie sobie już cały team ułożyć. E, tak, bo jakby i możemy zdobyć Poliwaga. Oczywiście go w... Poliwag jest chyba jednym Pokémon. Nie, Poliwaga będziemy mieli później, bo tam później dostajemy lepszą wędkę. Ale poza tym, no to tak jak mówię, że to jest jedyna gra, w której mu można by zrobić Fighting Locka bez potrzebowania dodatkowych Pokemonów, tak do przejścia gry tak naprawdę, czyli do nieszczęsnych T M-ów, znaczy do nieszczęsnych H M-ów. Bo w każdej innej grze jest potrzebny Pokemon wodny i najczęściej niestety nie pokrywa się Pokemon Water Fighting z tym. Jaki jest wasz ulubiony Pokemon walczący? To jest jakby pytanie tego odcinka. No a ja tymczasem podejmuję tutejszą liderkę. Mam nadzieję, że nam się uda to zrobić na tej zasadzie, jak ja chcę.
Idzie Bea, która idzie na bosaka. No, wygląda to w sumie jak mata. O, wow! Jakie fajne nawiązanie. Szkoda, że ten trener w Pokemon zarówno Sword i Shield jest tak, no bezczelnie mówiąc, pomin-, znaczy ja uważam, że jest postawiony na takiej zasadzie, no jest, fajnie, że jesteś. To znaczy więcej jakby interakcji z nim poza tym gymem nie ma, a na przykład taka Opal to nam się będzie pojawiała przez masę czasu. Dobra, robimy tradycyjnie Acid Armory. Revenge. No, trochę robi. Ja podejrzewam, bo nie zwróciłem uwagi, czy on mi zmniejszył atak. Chyba nie, więc on ma chyba Technical, więc będzie bił więcej z takich ruchów, które zadają mniej. Znowu Revenge. Teraz mi zrobi jeszcze mniej. Ok. No i jeszcze raz. Ja to robię przede wszystkim dlatego, bo wiem, jaki jest ostatni Pokemon i myślę, że ostatniego Pokem-, że ostatniego Pokemona A nie będę w stanie zdjąć, B może być ode mnie szybszy. Więc jakby tutaj gdzieś to biorę pod uwagę. Okej, dobra. Już jakby ja sobie więcej defa nie dam. Zobaczę, zobaczcie. Max def. Dobra, no więc lecimy z Draining Kissem, który Hitmontop ma dość dobrą statystykę specjalnej obrony, więc wątpię, że jeden wystarczy. Patrzcie, mimo takiego zadania damage'u jeden nie wystarczy, ale nieważne, czym on teraz uderzy, no jakby tego to mnie już trochę zaboli. No trochę mniej, dość mało. Okej, no i Rocky Helmet, mówiłem, że nam pomoże na ten gym. Zdecydowanie będzie to to, co myślę uratuje nas. E, nie zwróciłem uwagi, co jest następne. Pangoro, czyli Pokemon Dark Fighting. E, Pangoro chyba nie będzie miał z nami lekko. Mold Breaker, czyli świetna abilitka, ale jakby na mnie nie działa, bo ja nie jestem na nic odporny. Ale damy ci buzi. No myślałem szczerze mówiąc, że Pangoro padnie. Circle Throw. Dobrze, że spudłował. Circle Throw y, zmienia Pokemona. O, Bullet Punch. Czy to był kryt? Okej. No więc następnego Pokemona zaczynamy od wyleczenia się. Wow. No szczerze mówiąc, nie spodziewałem się. Ten kryt był... mógł mieć znaczenie ogromne. Eee, Sirfetch'd! To zobaczymy Sirfetch'da. Pokemona, który ma najgłupszą formę ewolucji w tej grze. Ponieważ musimy zadać trzy kryty podczas jednej walki, więc jeżeli jesteśmy w zaawansowanej grze albo skończyliśmy grę i tylko kompletujemy dexa, nie jesteśmy tego w stanie zrobić, bo znaczy jest to bardzo ciężko w stanie zrobić, musielibyśmy złapać trenera, który po prostu będzie miał dużo wyższy level niż my i Znaczy Pokemona, który będzie miał wyższy level. Dobra. Zróbmy Draining Kissa. Detect, ok. Za-, zasłoni się, no więc kurczę, trochę ten Draining Kiss szkoda, że tak zmarnowany. No i on nie dostanie damage'u. E, dobra, jest, leci Revenge, to już wiemy po tym, że o, mało mu zrobiłem, ale jakby fajnie, bo ja się wyleczę do maksa na ostatniego Pokemona. Tak, Revenge, leci kolejny, cyk. Ok. Przynajmniej mam nadzieję, chyba że Sirfetch'd nas zaskoczy czymś, mam nadzieję, że nie. Kolejny Detect. Ekstra, czad imprezka. No nie. No i Draining Kiss. No. Szkoda, że jest to Revenge, bo jakby te Pokemony w sumie nic nie robią w tej walce. Po prostu są. <laughs> Takie, znaczy jest to smutne. No i dobra. I mamy... Dostaniemy trzydziesty dziewiąty level chyba za tą walkę. Jeszcze nie. Szkoda, bo by się przydało. No i Machamp. Machamp jest ostatnim Pokemonem. Co jest fajne, bo do tej pory nie mieliśmy jeszcze trenera walczącego, który by używał Machampa. Eee, Szczerze mówiąc, jak oglądałem trailer do tej gry, o, Machamp będzie szybszy niż my. To byłem święcie przekonany, że ona będzie miała Lucario znowu na końcu. Dwa razy mieliśmy walczącego trenera, który używał Lucario. No i możecie zobaczyć Giganta Max Machampa. Lub Giga Max Machampa. No, nie będzie to prosta walka. Ale my nie pozostaniemy dłużni, bo użyjemy wielkiego budynia. Bądź śmietanki. Okej. No, jesteśmy dwa levele wyżej, mamy max, mamy plus sześć do defa, więc max strike, czyli atak normalny, yy, który nam obniży szybkość. No nie zrobił dużo, jest nadzieja. Yy, niestety Rocky Helmet już nie działa, ale my Starfallem go uderzymy. Uuu, no szczerze mówiąc, damy sobie, co my sobie daliśmy? Aromatic, Boże, ee, nie Psychic, ee, Fairy Terrain, jak on się tam nazywał, Jak, jakkolwiek on się tam nazywał, bo już nie pamiętam. No, kolejny, Max Strike, ok. Znaczy myślę, że to wygram, mimo iż nie będę miał totalnie speeda. <laughs> I boom!
No i w tej turze jakby... No kolejny Max Strike. Dobra, czyli Machamp prawdopodobnie bił nas ze Strengtha. Yy, moja strategia się udała. <laughs> Plus sześć do defa na Budyniu dało radę. No myśmy byli tak naprawdę chronieni tylko przed statusami, więc także... Ale, nasz, ale Budyń wygrał tę walkę, więc jestem zadowolony z niego. I w sumie teraz mu się forma skończy. No jest też mały, słodki Budyń. Okej. Okay. Porozmawiamy sobie z Beą. Thank you for battle. Few facing you give me all the explanation I need about you and your team. I had an explanation. Hard dance. I cyk. Mhm, mogę łapać Pokemon do levela czterdziestego. Fajnie. Somebody. I T M K po Revenge, tak jak wam mówiłem, że to będzie Revenge na pewno. Fighting Uniform. Dziękuję bardzo. Dobra, myślę, że Budyń ma już dość treningu. Damy pierwszą Cleo. No i dobrze, zatańczymy. Zakręćmy się. No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak się pokręcimy fajnie. Tośmy się pokręcili. Dobra. Udało nam się wygrać, zrobiliśmy Michaela Jacksona, więc lecimy dalej. Bulwark! No i mamy Sonię. Lampę. Jumper nas lubi, ja też go lubię. E, mamy czwarty gym, więc trzeba by poszukać kolejnego Shiny Pokemona. Tak naprawdę. Niekoniecznie mam pomysł, co by to mogło być. Chociaż nie, ja mam pomysł, co by to mogło być. Hmm. Ale najpierw pójdziemy tam do góry. Okej. Się nic nie dowiemy ciekawego od niego. Co tam się dzieje? No i widzimy, co się dzieje, że Copperajah? Chyba tak się nazywa ten Pokemon. Destroy, destroy it all! We're going to find those wishing stars! Raja! Got to start charming more wishing stars if we want to please him. Copperajah, dobrze mówiłem. If you truly the chairman's...
Ja mówię, że z tym gościem coś jest nie tak. I mam tu na myśli Chairmana. No więc zakończymy ten odcinek walką z B D i jakby tym, co się tutaj będzie po niej działo, bo po niej się będzie działo trochę fajnych rzeczy. B D użyje Duziona, to jest walka, którą mogliśmy oglądać w trailerze. Także patrzcie, gdzie my jest, jesteśmy. Więc zrobimy fake outa. Oczywiście tradycyjnie. Hmm, I already seen more than enough to judge you and your team abilities. Mhm, no to cię chyba icniemy. Co ty na to? Patrz, baj-, bajtamy cię. Bite. Ups! I kill you! <laughs> Więc mamy pierwszego Pokemona wykończyliśmy. O, Bobek dostał level, fajnie. Hit, to jest ewolucja Hitany i ona jest po części Pokemonem już Fairy bodajże. To użyjemy Bobka, który będzie Iron Headem go tłukł. To jest śmieszne, bo on będzie miał w efekcie końcowym, jak już zresztą patrzycie teraz na jego team, dwa Pokemony typu, będzie miał dwa Pokemony typu Psychic Fairy. Bo ten, to jest, bo Hitana jest, nie, Hattrem jest pierwszym takim Pokemonem, a drugim będzie galariańska Ponyta. A nie, przepraszam, on jeszcze nie jest Fairy type, czyli dopiero jego ewolucja jest. Ok. Gothorita. Wrócimy z powrotem do Cleo. Będziemy tak robić takie switche. Chociaż nie będę musiał, bo Ponyta jeszcze jest normalna, więc myślę, że bajcnięcie jej wystarczy. I cyk, Gothorita. Robimy fake outa. Cyk. Prawie całe H P, pół H P jej zeszło, więc teraz bite na pewno zadziała. I cyk, na razie. No i została mu właśnie galariańska Ponyta, tak jak mówiłem. To win for the chairman, do you really think... No, coś tam mówił. Niestety tego Pokemona w tej grze Pokemon Sword nie możecie mieć, musicie go sobie przetransportować z Pokemon Shield. Mm. <coughs> Bo jest to Pokemon ekskluzywny dla tamtej wersji. Tak jak tam nie możemy mieć galariańskiego Farfetch'ta. Dobra. Super Potion. Eee, coś ci da? No, jeżeli cię powyżej... No, tak, na pewno weźmiesz i przeżyjesz to. Haps. No i Power Gem. Myślę, że jest już szybsza. O, bez sensu było to Agility.
Dobra. No i Power Gem. Raz, dwa, trzy, cztery. Pyk. Nara Ponyta. O, to był kryt. Ciekawe, czy by go zabiło, gdyby to nie był kryt. To jestem naprawdę zaciekawiony. Cleo Skibidi. This kind of mistake! No, dał nam trochę dużo, dał nam dużo hajsu, fajnie. But why? How can this be? How could someone like you get in my way? I was the one chosen by the chairman. I was the one who to defeat the champion. I'm the one I need someone who can shoulder the future of Galar region. Challenger better! B D. B D. B D Badu. Badu Badi. Hmm. No to to jest właśnie część fabularna, której nie zrozumiałem z, po francusku do końca. Hmm. Ale jakby jego, o, jego poczynania wzięły i mają swoje konsekwencje, jak zresztą wszystko, jak zresztą wszystko, co zrobicie w życiu, ma swoje konsekwencje, więc i to miało. I okazuje się, że miało to dobry, że jakby dobrze, że on to zrobił w efekcie końcowym.
No i dostaliśmy kolejne revive'y. A dostałem ich strasznie dużo. No i tutaj oczywiście teraz się będą wszyscy zachwycali, że co, że okazuje się, że legenda nie jest taka, jak im mówiono, że dlaczego to tak jest i w ogóle. No ale myślę, że ten Copperajah zrobił dobrą robotę. W sensie robiąc tę dziurę oczywiście. Tak, no i kolejne miasto, nie wiem, czy ja się muszę iść wyleczyć, czy nie. Nie muszę w sumie. Jakby zanim pójdę do kolejnego miasta, które jest w tamtą stronę i będzie wymagało do nas przejścia przez taki fajny, przez taki fajny las, który mogliśmy zobaczyć na jednym z trailerów, no to nadszedł czas na piątego Pokemona do teamu. Nie będę ukrywał, że to pora na piątego Pokemona do teamu, więc ja się teraz wrócę na spokojnie i jakby do treningu, ale najpierw muszę przejrzeć, co ja tu w ogóle mogę próbować mieć. W ogóle, czy ty masz jakiś item? Nie masz itemu. Co ja tu w ogóle mógłbym wziąć i spróbować breedować, bo oczywiście są do tego mi potrzebne Pokemony z zagranicznych wersji i chyba już wiem, kto to będzie. Tylko jeszcze muszę znaleźć jednego Pokemona do tego. Nie. Nie. Jest. Mam swojego Ditto, to jest Ditto jakby z tej wersji gry, więc jest to normalny Ditto. Z naturką jakąś taką średnią. No nie, no myślę, że jakby tego. Dobra, no to ja w takim razie dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, łapka w górę, dzięki za wyświetlenia i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło, pozdrawia Bodi, cześć!